Mieszkańców legionowskich osiedli jest dogęszczenie zabudowy przez lokalną spółdzielnię mieszkaniową. Spółdzielnię, w której zasobach mieszka ponad połowa mieszkańców Legionowa. Aktualnie Legionowo awansowało na pierwsze miejsce pod względem gęstości zaludnienia w Polsce. To mało kto sobie zdaje z tego sprawę, ale tak jest, to nie jest aglomeracja śląska, to jest miasto tu w centrum Zielonego Mazowsza. Ponad 4000 osób na kilometr kwadratowy i to jest ten problem, z którym my się borykamy. Nasze miasto zamienia się w blokowisko z marketem handlowym na każdym rogu. Dlatego jak już 2 lata temu pojawił się projekt przedstawiony przez spółdzielnię budowy bloku właśnie tutaj na tej działce, to mieszkańcy zaczęli protestować, zaczęli walczyć o zmianę decyzji spółdzielni w tym zakresie. Tym bardziej, że te tereny dotychczas były wykorzystywane na rekreację, na wypoczynek. Tu były korty tenisowe, tu było boisko do koszykówki, tu była przestrzeń do spacerów, dzieci w wózkach, mamy, babcie mogły spędzać ten czas, korzystając z tych terenów zielonych. Teraz to się zmienia. Spółdzielnia z determinacją chce realizować swój projekt. Kiedy w ubiegłym roku, w grudniu ubiegłego roku, dowiedzieliśmy się, że władze spółdzielni rozpoczęły procedurę uzyskania pozwolenia na budowę, konflikt się zaostrzył. Liczyliśmy na to, że jednak władze spółdzielni przemyślą sprawę i odpuszczą. Nie chcą odpuścić, my też nie odpuścimy. Dlatego też w styczniu tego roku przeprowadziliśmy tutaj jako Stowarzyszenie Nasze Miasto, Nasze Sprawy akcję zbierania podpisów, żeby poznać opinię mieszkańców, co oni sądzą o tej sprawie tak naprawdę. I proszę sobie wyobrazić, że ponad 700 mieszkańców tylko tych okolicznych bloków tutaj przyszło i złożyło swój podpis przeciwko budowie tego bloku, przeciwko w ogóle polityce dogęszczania. To jest bulwersujące również dlatego, że chociażby z doniesień, jakie pojawiły się w ostatnich tygodniach w lokalnej prasie, informacja jest taka, że w tych nowych blokach, w tych nowych inwestycjach, tam gdzie są lokale użytkowe, które dotychczas spółdzielnia, jeżeli budowała blok, były lokale użytkowe, to one były z powodzeniem wynajmowane przez spółdzielnię i spółdzielcy jako ta społeczność korzystała również z tego najmu. Teraz te lokale są sprzedawane, jak się dowiadujemy, też w okolicznościach budzących kontrowersje i oburzenie opinii publicznej, ale nie chciałbym teraz tego rozwijać, to jest temat na inne spotkanie. Dlatego też protestujemy, będziemy protestować. Tym bardziej, że mieszkańcy też są rozgoryczeni. To nie jest tak, że to jest grupa osób, które szukają konfliktu, bo każdy chce żyć spokojnie. Legionowo jest cały czas sypialnią Warszawy, ale my tu chcemy spędzać wolne popołudnia, chcemy mieć weekendy, chcemy korzystać z tej przestrzeni życiowej. A teraz wydaje nam się, i mieszkańcy mają takie poczucie, są dlatego rozgoryczeni, Że spółdzielnia zapomniała. Te bloki tutaj budowane były w latach 70. I można powiedzieć, że mieszkańcy tych bloków to są członkowie założyciele tej spółdzielni. To oni przez te dziesiątki lat płacili pieniądze, żeby ta spółdzielnia mogła się rozwijać, mogła funkcjonować i być może mogła również realizować te plany właśnie. Tylko że nie jest dobrze, jeżeli władze spółdzielni realizują swoje plany, patrząc tylko na rachunek zysków i strat, nie patrząc na komfort życia tych ludzi. Bo ta spółdzielnia jest statutowym celem, jest dbanie o interesy tych właśnie mieszkańców. O tym chyba zapomniano. My mamy nadzieję, że dzięki tej audycji ten głos nasz wreszcie dotrze do władz spółdzielni. Że wreszcie usłyszą go i wreszcie zaczną rozmawiać z ludźmi i zaczną myśleć o tym, co zrobić, żeby pełnoprawni członkowie spółdzielni mieli też prawo do głosu. Bo walne zgromadzenie jest tak przeprowadzone, że zwyczajny mieszkaniec osiedla nie ma szansy zabrać głosu. Najważniejsze decyzje podejmowane są o północy, kiedy ludzie wracają już do domu, idą spać, bo muszą rano być w Warszawie w pracy. Niestety tak to